Siemaneczko, jesteśmy właśnie w obozie już po przejściu do Rivington. I pójdziemy sobie teraz spać naszą mroczną żądzą. Dlaczego to nagrywam, za sekundkę się dowiecie. Ja spałam wcześniej, tak? Także częściowy odpoczynek tylko tam.
Tonight, you are the monster everyone claims you are.
Tej nocy jesteś potworem, za którego wszyscy cię uważają.
Triumph after triumph, you have excelled in base villainy.
Triumf za triumfem osiągnęłaś doskonałość podstawowej podłości.
For she who fights with monsters should look to it that she herself becomes a monster.
Albowiem ktokolwiek pragnie walczyć z potworami, powinien najpierw sam stać się potworem.
When you gaze long into the abyss, the abyss also gazes into you.
Kiedy wystarczająco długo spoglądasz w otchłań, ona również patrzy na ciebie.
You have reached the time of majority, and you shall come into your birthright.
Dopełnił się twój rozwój i sięgniesz po przyrodzone ci prawo.
But another seeks to disinherit you.
Ktoś jednak próbuje cię pozbawić twego dziedzictwa.
Do not let her be your death.
Nie pozwól, by doprowadziła do twojej śmierci.
Your father loves you.
To ciebie ojciec kocha najbardziej.
You have already made us so proud.
Zawsze byłaś dla niego powodem do dumy.
Slaughter your line.
Zgładź wszystkich ze swego rodu. Bądź ostatnią swego imienia.
Become the last of your name. Lord Bhaal shall have but one chosen.
Lord Bhaal będzie mieć tylko jedną wybrańczynię.
Memories flood back, snatches of your story written in the blood of 1,000 victims, years spent in worship of Bhaal, leading his savage congregation in prayer, sacrifice, and slaughter.
Zalewają cię wspomnienia, fragmenty twojej historii spisane krwią tysiąca ofiar. Lata poświęcone kultowi Bhaala, przewodzeniu jego dzikim wyznawcom modlitwie, ofiarach i rzezi.
You were their master, and he was yours, a cruel master, a dread lord, a devoted father.
Byłaś ich panią, a on jest twoim. Okrutnym panem, przerażającym władcą, oddanym ojcem.
All is greater than you could have dreamed.
Wszystko wykracza poza twoje wyobrażenia. Jesteś pomiotem Bhaala,
You are a spawn of Bhaal, his heir, his scion.
jego dziedziczką, jego córką. Upajasz się wspomnieniami mordu.
The cruelty of the Slayer leaps around within.
Okrucieństwo pogromcy szaleje wewnątrz ciebie.
You are not the last of your name.
Nie jesteś ostatnią swego imienia.
Not yet.
Jeszcze nie.
There is another, the abomination wrapped in flesh you saw in the colony.
Jest jeszcze ktoś, przyodziana w skórę potworność, którą widziałaś w kolonii. Orin.
Orin, dear sister, must die by your hand, an offering in Bhaal's sanctum.
Musisz własnoręcznie zabić kochaną siostrzyczkę i złożyć z niej ofiarę w sanktuarium Bhaala.
Your heart pines for the love of your lord.
Twoje serce rozpaczliwie pragnie miłości twego pana.
Today is a wonderful day for murder.
Dziś jest dobry dzień na zabójstwo.
Możemy teraz się przejść po naszych towarzyszach i zobaczyć, jak zareagują na wieść, że jesteśmy pomiotem Bhaala. Chociaż z tego, co kojarzę, z Jaheirą nie będę mogła na ten temat porozmawiać, ona dopiero później się dowie. Ale spróbujmy.
If you have business to conclude before we march, have it done.
Jeśli masz coś do załatwienia, zanim wymaszerujemy, zajmij się tym.
The road to Baldur's Gate is long, and the city needs us.
Droga do wrót Baldura jest długa, a miasto nas potrzebuje. Przyłącz się do mnie.
We're amply reinforced already.
Już otrzymałaś solidne wzmocnienie. Póki co pozwolę, żeby świeża krew się wykazała.
I'll let the new blood do all the running around. For now. With the Absolute's army gone, the Ridden Road should be clear.
Ona w ogóle myśli, że jeszcze ruszamy. Skoro armia Absolutu wymaszerowała, wysoki trakt powinien być przejezdny.
We can follow it all the way to Baldur's Gate.
Możemy nim dotrzeć do samych wrót Baldura.
There's a Harper's safe house in Wyrm's Crossing.
W smoczej przeprawie skryjówka harfiarzy. To już było, w wieży.
Danthelon's Dancing Axe.
Ona dalej utknęła w wieży po prostu.
We do well to check in with them before entering the city proper. Beyond that, our course is yours to set.
Mieli to podobno naprawić.
I can recall how to take orders as well as give them.
Halo, halo, jestem pomiotem Bhaala, nie słyszysz?
The urges are calling on you again, aren't they?
Znowu słyszysz zew żądz, prawda? W ciągu paru ostatnich dni nie przespałaś spokojnie ani jednej nocy.
I haven't seen you sleep through the night once in the past days.
Miałam wizję. Odkryłam, że jestem pomiotem Bhaala.
I knew you had some nasty habits, but I didn't want to pry over much, but bloody hells!
Wiedziałem, że masz parę paskudnych nawyków, ale nie chciałem być wścibski. No ale na wszystkie demony. Pomiot Bhaala?
Bhaalspawn! Probably more Baldurian parents scare their children with stories of your kind than mine.
Więcej wrotańskich rodziców straszy pewnie dzieci historyjkami o takich jak ty, niż o takich jak ja.
I thought your kind was extinct.
Myślałem, że wyginaliście. Wyginęliście. Co tylko dowodzi, że trzeba zawsze weryfikować fakty.
Goes to show you, you should always check your facts.
No tak.
So, how are you feeling?
Jak się czujesz? Chcesz się spotkać z rodzinką?
Keen to reconnect with your family? Or ready to throw yourself in an oubliette?
Czy jesteś gotowa sama się wtrącić do lochów? <laughs> Bardzo się boję, jak mogę sprzeciwić się ojcu. On chce, bym mordowała wszystkich naokoło. Szczerze mówiąc, podejrzewałam to cały czas. Albo do lochu, zdecydowanie do lochu. No i oczywiście muszę wypełnić rozkaz ojca. Moje ciało mnie do tego zmusza. Sam widziałeś. Nie no, dwójeczka. Szczerze mówiąc, podejrzewałam to cały czas.
You know, though I don't look a day over 100, I was alive in Baldur's Gate when the Bhaalspawn first arose.
Może i nie wyglądam na starszego niż 100 lat, ale żyłem we wrotach w czasach, kiedy pomiot Bhaala powstał po raz pierwszy.
I was barely aware of it, locked in the kennels as a young spawn.
Ledwie zdawałem sobie z niego sprawę, byłem wtedy młodym pomiotem zamkniętym w klatce.
Rather thrilling, I get to watch the bloodshed firsthand.
To ekscytujące, że mogę na własne oczy oglądać rozlew krwi.
I felt very unfashionable missing out last time.
Kiedy ostatnim razem mnie ominął, czułem się taki nie na czasie. <laughs> To jest cały Astarion, nie? O Cazadora to pytamy sobie kiedy indziej.
Shar's blessings upon you.
Niech Szar ci błogosławi. Rozumiem w końcu mą przypadłość. Jestem pomiotem Bhaala. Włada mną pan mordu.
I suppose that makes you quite remarkable.
Powiedzmy, że to cię czyni niezwykłą, choć może nie w sposób, którego bym zazdrościła.
Though not in a way I'd envy, perhaps. Lady Shar chose me also, but because of the blood I spilled, not what flows in my veins.
Pani Szar mnie też wybrała, ale ze względu na krew, którą przelałam, a nie tę, która płynie w moich żyłach. Ty jesteś narodzona z mordu. Być może twoje przeznaczenie nie leży w twoich rękach.
You're born of murder itself. Perhaps your fate is out of your hands.
No i ostatnia osoba do podyskutowania. A nie, jeszcze Drapek coś chce. Ale chyba jemu nie powiem, że jestem pomiotem.
You wish to consult me?
Chcesz się ze mną skonsultować? Wiesz, że jest we mnie mrok. Już wiem, skąd pochodzi.
Tell me, Ustnor, or show me.
Powiedz mi, Ustnor. Albo pokaż mi.
My mind is open to you.
Umysł mam na ciebie otwarty. Połączymy z nią swój umysł i pokażemy jej wszystkie groteskowe myśli i czyny w pełni skrwawionych szczegółów.
Exposed to the limitless horror of your dreadful imagination, Minthara's mind buckles, snaps, and then burns hot.
Wystawiony na nieograniczony horror twej potwornej wyobraźni, umysł Minthary ugina się, pryska, a potem wybucha gorącem.
She absorbs every detail, whether memory or dream, and drinks deep of them.
Płonie każdy szczegół, czy to pamięci, czy snu, i napawa się nimi. Wyczuwasz w niej żądzę, równie silną, co twoje najmroczniejsze pragnienia.
You sense a desire in her equal in strength to your darkest urge.
Elgor, Duktak, Slayer.
Elgor, Duktak, pogromczyni.
There are many names for you, my love, and all of them inspire dread.
Wiele masz imion, kochanie, a wszystkie wzbudzają trwogę. Jesteś niezrównana.
You are exquisite.
Nie boisz się mnie? <laughs> Nie jestem pewna, czy potrafię kontrolować te moce. Nie chcę mieć z Bhaalem nic wspólnego. Możemy powiedzieć ty też, albo czy nie boisz się mnie. I to w pełni ekstazy.
Ecstatically so.
Serce mi wali z wrażenia.
It makes my heart race.
Teraz dalej możemy ty też, tak?
I know.
Wiem.
We must find the Temple of Bhaal, slaughter Orin, and claim your inheritance.
Musimy znaleźć świątynię Bhaala, zabić Orin i odzyskać twoje dziedzictwo.
Then I will rule by your side, my slayer.
Wtedy będę rządzić u twojego boku, moja ty pogromczyni. No i to by byli wszyscy... A nie, jeszcze mamy Lae'zel gdzieś tutaj. Drapek pewnie coś w pysku trzyma. Gdzie jest Lae'zel? Powinna być na zielono, nie? O, widzę. Jaheira, no.
Nie ma to jak zgubić towarzysza w obozie.
I'm listening.
Słucham. Okazało się, że jestem pomiotem Bhaala. W moich żyłach płynie krew pana mordu.
I'm not surprised.
Nie jestem zaskoczona.
You've become death incarnate.
Stałaś się ucieleśnieniem śmierci. Jesteś potężna, co do tego nie ma wątpliwości.
Mighty, yes. And altogether unpredictable and intractable.
Ale jesteś też całkowicie nieprzewidywalna i uparta.
One day, perhaps soon, Bhaal will demand your fealty.
Pewnego dnia, być może już niedługo, Bhaal zażąda twojej lojalności.
You'll either muster the strength to defy him, or you will succumb.
Albo uda ci się zgromadzić dość siły, by mu się oprzeć, albo mu ulegniesz.
I know how I'd choose.
Wiem, co ja bym wybrała. Co? Słyszeliście to miauczenie, nie? Teoretycznie jeszcze nie rozmawiałam z tą osobą, żeby tu był ten kot, więc nie wiem, dlaczego dźwięk jego tutaj jest. Jakiś błąd pewnie. No dobra, to tyle, jeśli chodzi o naszą mroczną żądzę. Za chwilkę zobaczymy się, jak spotkamy Orin. Tak sobie tutaj zwiedzam i podejdę sobie do strażnika. Kulak Rowan.
Something's on my mind.
Hail, friend.
Witaj, przyjaciółko.
Fine day, isn't it?
Piękny dzień, nieprawdaż?
Forgive me, you're in no mood to talk about the weather.
Wybacz mi, zapewne nie jesteś w nastroju na gadanie o pogodzie.
Your journey here was a hard one, no doubt.
Twoja podróż tu musiała być ciężka.
Is this your first time in Baldur's Gate?
Pierwszy raz we wrotach Baldura? Myślę, że tu byłam, chociaż niewiele z tego pamiętam.
Is that so?
Doprawdy, tajemnicza z ciebie dusza.
Enigmatic soul, aren't you?
Rada taka.
A word of advice, then. You might not get as warm a welcome as in days gone by.
Nie będą cię witać z otwartymi ramionami, tak jak kiedyś.
Used to be you'd arrive knowing you'd a full belly and a warm bed waiting for you.
Kiedyś, jak się przyjeżdżało, to było wiadomo, że będzie czekało ciepłe łóżko i gorący posiłek.
Not anymore.
Już tak nie jest.
These days, there's barely enough to go round.
Obecnie wszystkiego brakuje, a jeszcze ci uchodźcy.
Add the refugees on top and well, folk aren't feeling too generous.
Ludzie nie są zbyt dobroczynnie nastawieni. Niepotrzebna mi jałmużna, potrafię o siebie zadbać.
That might be the simplest approach.
To najprostsze podejście. Niestety nie wszyscy je podzielają.
Unfortunately, not everyone sees it that way. Some well-to-dos in the city donated enough to see the newcomers right for the time being.
Jakiś miejscowy bogacz darował tyle, że nowo przybyłym na razie wystarczy. Tylko nie pomogli nikomu innemu.
Only they didn't bother helping everyone else. Locals going without while strangers feast.
Miejscowi przymierają głodem, a przybysze ucztują.
It stoked the fire, all right.
Dolało to oliwy do ognia.
Some Baldurians are kicking up a fuss round the front of the barn as we speak.
Paru wrotan awanturuje się właśnie teraz przed stodołą.
If I wasn't wearing this uniform, I'd walk round there and teach 'em a lesson they'd never forget.
Gdybym nie był w mundurze, to bym się tam przeszedł i dał im nauczkę. Ludzie w tym mieście stali się samolubni. Trzeba im przypomnieć, na czym polegają prawdziwe trudności.
Too bloody right. They've gone soft behind those walls, forgotten what it's like to struggle, living hand to mouth.
Najcholerniejsza prawda. Zmiękli za tymi swoimi murami. Zapomnieli, co to znaczy walczyć, zdobywać pożywienie.
I say we march round there and slit a few bellies, remind them how much worse things could be.
Chodźmy tam i rozpłatajmy parę bebechów. Przypomnijmy im, jak rzeczy mogą się dziać gorzej. Co ty na to?
What do you say?
Obu stronom przyda się nauczka. Zabijmy ich wszystkich.
Yes, yes, yes!
Tak, tak, tak. Płataj, siekaj, ćwiartuj, bebesz.
Slit and slice and chop and bleed them!
Niech nikt nie zostanie tu żywy.
Not a soul left alive.
Look at it.
Patrzcie państwo, wraca to pokornie, ręce uświnione sadzą władcy kości i niesie jego kamień.
Come crawling home, hands stained with the Bone Lord's soot. And you carry his stone. Yours is a crude and clumsy violence, sibling.
Siostro, przemoc twa toporna i niezdarna. Wyrąbiesz przez miasto nierówną ścieżkę, by dostać się do mnie.
You hack a jagged path through this city to reach me. <laughs>
Mogłabym to zakończyć teraz, ale będę cierpliwa.
I could end it now. But I'll be patient.
Za sprawą ojca jeszcze się spotkamy.
Father will see us together again. He will see you bleed.
Za jego sprawą będziesz krwawić.
So Orin is a shapeshifter.
Czyli Orin jest zmiennokształtna.
How long has she been watching?
Od jak dawna nas obserwuje? No, ciekawe pytanie. No to spotkanie z siostrzyczką pierwsze mamy załatwione. My sobie tutaj w dalszym ciągu zwiedzamy Rivington. Idziemy do Kowala.
Rivington General.
Welcome, adventurer.
Witaj, podróżniczko.
I take it you're new to Rivington.
Rozumiem, że jesteś nowa w Rivington.
No doubt you came here to choose from my fine selection of weapons.
Zapewne chcesz wybrać coś z mojej bogatej kolekcji broni.
Yes, I seem to have it all.
Tak, mam wszystko.
Clubs, swords, maces, bows, cutting and gutting galore.
Maczugi, miecze, buławy, łuki, do sieczenia, do miażdżenia.
Why don't we see if we can find the perfect weapon for you?
Zobaczmy, czy dopasujemy do ciebie jakąś broń idealną. Jak poznasz broń doskonałą?
I provide a personalized service for my customers to make sure the weapon I choose is the perfect fit.
Dla moich klientów oferuję usługi personalizacji zapewniające, że broń, którą dla nich wybiorę, będzie doskonała.
Tell me, how do you like to kill?
Powiedz, jak lubisz zabijać? <laughs> Powoli i boleśnie lubię patrzeć na strach w ich oczach. Albo szybko i skutecznie, nie lubię zadawać cierpienia. Trzecia możliwość, zależy kogo zabijam i jak bardzo mnie wkurzył. Czwarta, zależy od danej chwili. Nigdy nie wiem, jak będzie wyglądał mój kolejny raz, gdy kogoś zabijam. I piąta, jako mag przygotowuję się dokładnie i wykorzystuję słabości ofiary. Moja wiedza stanowi ich zgubę. I szósta możliwość, nie widzę związku między tym a ewentualnym zakupem u ciebie broni. Okej. Zależy kogo zabijam i jak bardzo mnie wkurzył.
Oh, good answer.
Dobra odpowiedź. Zabijanie sprawia więcej radości, gdy się do niego naprawdę przyłożysz.
Killing is so much more satisfying when you really mean it. And when you kill someone, what do you feel?
A jak się czujesz, gdy kogoś zabijasz? Pierwsza możliwość. Potężna, nietykalna, niepowstrzymana. Druga. Głęboki smutek. Nie sprawia mi to żadnej radości.
I trzecie. Zwykle spada mi kamień z serca, zabijaj albo zostań zabita. A ja wolę przeżyć. Czwarta. Radość nieporównywalna z niczym innym. To jest mój cel. Piąta. Nie czuję nic, jakby mnie tam w ogóle nie było. Szósta jako mag. Oświecenie. Nie wszystkiego można się nauczyć z ksiąg. I siódemka. Czemu właściwie? Czemu chcesz to wiedzieć? Radość nieporównywalna z niczym innym. To jest mój cel.
It is a pleasure, isn't it?
Bo to jest przyjemność, prawda?
Warm and sweet and sticky.
Ciepła, słodka, lepka.
One more question, if you'll humour me.
Jeszcze jedno pytanie, jeśli można.
Do you think you could turn your weapon on those closest to you?
Czy jesteś w stanie zwrócić ostrze przeciw swym najbliższym? Co za różnica? Być może, jeśli nie byłoby innego wyjścia. Nigdy nie zabiłabym kogoś, na kim mi zależy. Czwóreczka bez wahania. Piątka, też mi pytanie, już to zrobiłam.
Then you know how beautiful betrayal tastes on the tongue.
Więc wiesz zatem, jak słodki smak ma zdrada.
Dill.
Pyszny.
I see how you slip slither closer, belly dragging in the filth.
Widzę, jak podczołgujesz się bliżej, szorując brzuchem po błocie. Ojciec się z ciebie śmieje.
Father is laughing at you. Weak and soft and broken.
Słaba, miękka, zepsuta.
<laughs> Sweet sibling, the world has dulled you.
Słodka siostrzyczko, świat przytępił cię. A może to ja zbyt brutalnie weszłam w głąb twego umysłu?
Or maybe I poked your mind matter too sharply. Do not worry, Slaughterkin.
Nic się nie martw, siostro w rzezi.
My blades are still sharp and sweet.
Moje ostrza nie straciły nic z ostrości. Wkrótce cię powitają.
They will greet you soon enough. She's toying with me. What does she want?
I gra ze mną. Czego chce? <laughs> O.
You!
Hej, ty, spróbuj mnie teraz zaatakować, gdy stoimy twarzą w twarz, tchórzu chromolony.
Try attacking me when we back in turn, you bloody cow.
I co dalej? No dalej, powiedz to jeszcze raz. A teraz z uczuciem. Nie, nie muszę.
I don't need to.
Wiem, co zrobiłaś.
I know what you did, knocking me over the head, near caved me skull in.
Zdzieliłaś mnie w głowę. Prawie mi czaszkę rozbiłaś.
I'm gonna knock that smirk right off your face.
Wybiję ci ten uśmiech z mordy. Ojej! Tutaj naprawdę trzeba źle wylosować, żeby go nie bić? <laughs> Musiała cię zaatakować moja bliźniaczka. Utrapienie z nią. Albo spróbuj, a sam się będziesz go końca życia śmiał bezzębnie. Chyba miało być do, prawda? Niech im będzie. Dostałeś cios w głowę. Na pewno dobrze pamiętasz? Medycyna. Halucynacje i racjonalny gniew. Objawy poważnego urazu mózgoczaszki. Gdzie mamy najmniejszy bonus? Wszędzie prawie taki sam, medycyna najwięcej. Dobra, bliźniaczkę bierzemy. O, 20. Prawie się udało.
A liar and a thug.
Kłamczucha oraz bandytka.
It's time someone beat some bloody respect into you.
Czas, żeby ktoś cię nauczył szacunku. Dlaczego go zabijam? Bo jeżeli ja tego nie zrobię, to i tak Orin to zrobi. A po co mamy jej dawać kolejną osobę do zabicia, nie?
No one's stopped me yet.
No dobrze, zobaczmy, czy możemy go sobie przesłuchać. Z tym, że na pewno nie będzie chciał rozmawiać ze swoim mordercą. Obojętnie co.
The corpse remains silent.
I cisza, to nie da się go przesłuchać.
At least things have stayed interesting.
Okej, to by było na tyle, jeżeli chodzi o nasze drugie spotkanie z siostrzyczką.
Kaniak, your deception ends now.
Keniak, to koniec twoich oszustw.
I shall cleave the truth from you like flesh from a doer.
Wytnę z ciebie prawdę jak mięso z dłora. Ratunku, ona oszalała. Puść ją, Lae'zel, to dziecko.
Do not be deceived by her paltry form.
Nie daj się oszukać jej pożałowania godnym kształtom.
This is no child.
To nie dziecko, to zmiennokształtna, która chce nas pomordować we śnie.
This is a shapeshifter who intends to slay us where we sleep. I saw her.
Widziałam ją, wkradła się do obozu pod postacią kobiety, a potem zmieniła się w tę potworność.
She slipped into camp in the form of a woman and shifted into this abomination. She tried to silence me and hide her deception.
Próbowała mnie uciszyć, by ukryć swoje oszustwo.
I didn't do anything!
Nic nie zrobiłam. Masz jakiś dowód?
Is my word not enough?
A moje słowo ci nie wystarczy? Czas na ostatnie słowa.
Say your farewells, Nivukrim.
Nybokrim. No i co? Zastraszanie, nie? No i 25, tak? Jak ja mam to zrobić? Biedna jedna chyba umrze. Musielibyśmy 20 wykulać. Dobra, ostatni raz jedną inspirację sobie zostawimy.
You may lack resolve, but I do not.
Może tobie brak zdecydowania, ale mi na pewno nie.
Blood and tears taste so sweet together.
Krew i łzy smakują razem tak słodko. To ambrozja godna samego Bhaala.
Ambrosia fit for Bhaal himself.
Look at it.
Patrzcie no, faworytka ojca błodzi niczym ślepiec w puszczy.
Father's favorite, all lost and wandering. Have you forgotten the way home?
Zapomniałaś drogi do domu?
<laughs> You keep such silly little lambs in your flock.
Trzymasz w swoim statku głupiutkie owieczki, które aż proszą się, żeby zaprowadzić je do rzeźni.
So easily slaughtered.
Twoja zielonokrwista przyjaciółka jest wyjątkiem.
Not like your green-ghouled friend. She loves the taste of blood too much.
Zanadto kocha smak krwi. Zatem Gortash mówił prawdę. Śledziłaś mnie.
The little lordling has been whispering in your ears.
Małe lordziątko szeptało ci do ucha? Zawsze wiedział, jak namieszać ci w głowie i zamknąć w swojej ciasno zaplecionej sieci.
He always knew how to tumble and twist your mind matter, leave you knotted in his cords. Gortash betrays us, bloodkin.
Gortash nas zdradził, siostro w rzezi. Wziął nasze rzeźnickie talenty w karby.
He sets a leash to our slaughter, uses us to drive the herd towards his tin men's oppression.
Wykorzystuje nas, żebyśmy zapędzili owce pod but jego blaszanych ludzików.
You must kill the tyrant, smear him across his rock-rotten walls, and pluck the Netherstone from his carcass.
Musisz zabić tyrana, wysmarować ściany jego plugawej siedziby jego własną krwią i zabrać nederyjski kamień z jego truchła.
Then we duel, sweet slaughter kin.
Potem staniemy do pojedynku, moja droga siostrzyczko w rzezi. Zwyciężczyni zabierze kamienie i stanie się prawdziwą wybrańczynią Bhaala.
The winner claims the stones, Bhaal's true chosen.
Przegrana zgnije na jego ołtarzu.
The loser rots on his altar. Agree, and I will bring my assassins to heel.
Zgódź się, to odwołam moich skrytobójców. Obserwują cię cały czas, pragnąc wypuścić z swoich żył szkarłatną fontannę.
They watch you always, longing to spray the crimson from your veins.
Jeśli odmówisz, dowiesz się, jaki los spotyka tych, którzy sprzeciwiają się doktrynie Bhaala.
Refuse me, and you'll learn what happens to those who defy Bhaal's doctrine.
To samo spotka twoją maskotkę.
So will your friend.
So this was Orin's intention.
Więc o to chodziło Orin, o walkę przeciwko innemu pomiotowi, potomkowi Bhaala na oczach samego pana Mordu.
A combat against a fellow scion of Bhaal, witnessed by the Lord of Murder himself. Accept, and you must kill Gortash.
Jeśli się zgodzisz, będziesz musiała zabić Gortasza. Odmawiając, narazisz życie bliskiej ci osoby.
Refuse, and your companion's life may be forfeit, as might your own.
I zapewne też własne. Skrytobójcy Orin będą ścigać cię bez litości.
Orin's assassins will hunt you like prey for slaughter.
Wkurzamy siostrzyczkę, nie? Bhaal uczynił mnie swoją pogromczynią. Stanę się również jego wybrańczynią. Nie, nie, nie.
No!
Plugawe kłamstwa. On czeka, żebym naznaczyła swoją dominację na twoim zmasakrowanym łbie.
No! Filthy lies! It's for me to carve domination into your ravaged skull.
Jego szczęki przeżują twoje ciało.
He will grind your meat in his jaws. But first, you must make gutspill of the tyrant.
Ale najpierw, najpierw musisz wypatroszyć tyrana.
Do not underestimate his steel watch.
Nie lekceważ jego stalowej straży. Odszukaj ich leże w dolnym mieście i porozgniataj im czaszki.
Seek their cradle in the lower city and skewer their skull meat.
Zmień ich w poskręcaną kupę rdzy i krwi, a potem możesz spuszczać posokę z lordziątka.
Make them rust and blood.
Po trochu. I znów, i znów, i znów.
Then you can gore the lordling again and And again. But listen, listen close, Bone Killer.
Ale posłuchaj, posłuchaj uważnie z głębokości.
Come to my temple before you turn Gortash to carrion, and I will ready your friend's corpse to greet you.
Jeśli przestąpisz próg mojej świątyni, zanim z Gortasza zostanie truchłą, przywitają cię gnijące zwłoki twojej maskotki.
<laughs> Bhaal is waiting, Slaughterkin.
Bhaal czeka, siostro Wrzezi.
Do not disappoint him.
Nie zawiedź go. To troszkę zirytowaliśmy naszą siostrzyczkę. Oczywiście lordziątka nie będziemy zabijać, tak jak mówiłam wcześniej. No i to by było w sumie tyle, jeżeli chodzi o te spotkania z Orin. Połączyłam je tak w jeden filmik, żeby było ciekawiej. Ogólnie Orin uważam, że jest też świetnie zrobioną postacią, tylko troszeczkę mało jest jej w tym mieście. Przydałoby się więcej. Tak samo i Gortash w sumie. Dobra, to by było na tyle w tym filmiku. Dzięki bardzo za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, to lajkujcie, subskrybujcie kanał i do usłyszenia w kolejnym filmiku.